Kłaniam się uniżenie. Generał Wojciech Jaruzelski był litościwy. Internował, aresztował i wypuszczał. Tak. Prawdaż? Prawdaż. Natomiast, przypominam, palenie szkodzi. Natomiast przeżyłem 25 lat internowania po okrągłym stole. Mam nadzieję, że 26 czy 25 mnie wypuszczą. Wory pod oczyma, bezrobocie, bezdomność, niemoc do pomożenia przyjaciołom z ich strony, także mnie. Wilczy bilet, nie mów, nie pisz, zajmij się czymś innym. To się zająłem. Po 89 roku zająłem się handlowaniem komputerami. Szło nieźle, ale niestety nie chciałem odpalać działki, więc zmieniłem zajęcie. W Częstochowie zacząłem produkować kaski rowerowe z plastiku. Na początku szło nieźle, ale chcieli, żeby odpalić działkę, bo nie odpaliłem. To przestałem produkować kaski rowerowe. Później poszło jak z płatka. Zachciało mi się powrócić do zawodu. Zacząłem pisać i pytać w tym, co piszą, co się stało z mieniem poradzieckim, prawda? Z tym majątkiem, który pozostał w Polsce, kiedy armia sowiecka opuściła nasz teren. Rozmawiałem na ten temat z panem profesorem Janem Olszewskim, rozmawiałem z generałem, który się tym zajmował. Nakręciłem kilka godzin wywiadów, ale się okazało, że ukazać się nie mogą. Wierzę w to, że ukażą się po 25 października. A warto dowiedzieć się, kto i w jaki sposób uwłaszczył się na tak zwanym mieniu poradzieckim. Mienie poradzieckie to kilka baz, w których stacjonowali Sowieci. Ogromny majątek. Gdzieś to wcięło. Przepadło. Ruscy tego ze sobą nie wywieźli, oni wwozili telewizory, lodówki. Taki domowy majątek. Zgubili dwie głowice nuklearne, czego do tej pory państwowa czy polska państwowa chyba agencja atomistyki mi nie wyjaśniła, bo dwie głowice gdzieś zginęły. Udało się o tym napisać raz.
Ale nie ma do tej pory odpowiedzi, gdzie są te głowice. A to są dwie głowice atomowe, nuklearne, nie? Jakby taką jedną. Albo ktoś je sprzedał, albo rzeczywiście nadal leżą na terenie Polski takie dwie głowice nuklearne. Przeżyłem kilkunastu seryjnych samobójców. Ostatni Michał Winczewski, świadek koronny, nie, chyba jeszcze nie koronny wtedy, powiesił się w radiowozie. Michał Winczewski. Świeć Panie nad jego duszą. Młody chłopak. Miał zeznawać, ale nie zdążył, bo się powiesił w radiowozie. Wcześniej został posądzony o zamach terrorystyczny na stację benzynową. Dobra. Końcówka wyścigów w seryjnych samobójcach, których znałem, to Andrzej Lepper i Wiesław Kriko-Podgórski. No, samobójstwa popełnili chyba z nudów. Wcześniej było wielu, wielu innych. Dyrektor w Urzędzie Rady Ministrów też się powiesił. Pan Jarosław Kaczyński, szef partii Prawo i Sprawiedliwość, mówi, że nie będzie żadnego odwetu, że chce, aby to były rządy pokoju, naprawy Polski. Bardzo ceniłem pana brata, pana profesora Lecha Kaczyńskiego. Wiele się nauczyłem od pana profesora Lecha Kaczyńskiego, wiele się nauczyłem od pana, panie Jarosławie, ale myślę, że jedyną drogą do naprawy Polski jest to, żeby zrobić w tej grubej kresce taką maleńką przerwę. Nie zgadzam się na to, aby złodzieje, oszuści, mordercy po 25 października odeszli sobie w niebyt historii bezkarni. Jeżeli ma być prawo i sprawiedliwość, no to niestety trzeba 25 lat jakoś rozliczyć. Nie mówię o odbieraniu Komorowskiemu żyrandole. Niech sobie ma. Nie mówię o odbieraniu Nowakowi zegarków. Niech sobie.
Mówię o tym, że miliardy, nie złotych, a euro, poszły w błoto. W błoto. Albo na konta poza granicami Polski. I powinny wrócić, panie Jarosławie Kaczyński, którego bardzo szanuję, cenię za wytrwałość, za odporność na plucie świń na pana. Przyjmuję, że do 25 października 2015 roku nie należy drażnić złodziei z PO-PSL-u. Niech się czują spokojni o swój przyszły los. To rozumiem w ramach propagandy przedwyborczej. Natomiast nie może być tak, aby ci złodzieje, manipulatorzy, którzy uwłaszczyli się na majątku narodowym, żyli bezkarnie za nowych czasów państwa i kraju prawa i sprawiedliwości. Tak nie może być. Mają oddać to, co ukradli, to, co można udowodnić przed sądem, to, co można udowodnić w przelewach bankowych do rajów podatkowych. Nie może być tak, żeby działacz Solidarności, którego osobiście znam, który mieszka w mojej polskiej kamienicy, czyli w ziemiance obok mnie, wychodził o 4 rano, bo się wstydzi, albo o 5 też czasami, zaglądał do śmietnika, a później szedł zbierać puszki. Tak być dalej nie może, panie Jarosławie. Coś trzeba zmienić. Złodziejom odebrać to, co ukradli. Oddać tym biednym, którzy walczyli o Polskę wolną, prawą i sprawiedliwość. To wielkie oszustwo okrągłego stołu. Oszustwo okrągłego stołu. Te. Trzeba naprawić. Usiąść spokojnie. Przyjrzeć się temu, co się stało przez 25 lat w centrum Europy, w cywilizowanym kraju. Co się stało, że wykształceni ludzie uciekają z Polski. Za czyją sprawę? Wiem, że nie za pana.
Kiedyś były te dwa złote lata wolności. Za czasów pana brata i pani. Niech pan zrobi wszystko, żeby przywrócić wolność Polsce, ale przywrócić też prawo i sprawiedliwość. Nie namawiam pana, żeby pan został Janosikiem. Nie, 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 nie. Daleki jestem od tego. Ale gorąco proszę, żeby pan nie zapomniał o tych, którzy naprawdę, naprawdę wywalczyli, walczyli, nie wywalczyli w sumie, walczyli o prawo, sprawiedliwość, o godne życie w sierpniu 80 roku. Jeszcze żyją. Jeszcze nie wszyscy wymarli. Historii. Kiedyś tak sobie myślałem nocą, że historii nie można oszukać. Trzymajmy się tego. Historii nie można oszukać. Można ją zakłamać na chwilę w mediach, gdzieś tam, w wypowiedziach polityków. Natomiast historii w polskich domach, w indywidualnych życiorysach, w tym, co ludzie przeżyli, odczuli, nie da się oszukać. Trzymajmy się tego. Rodzina podstawą Polski wolnej i niepodległej. 25 października 2015 roku jeszcze rozważam to. Będę głosować albo na PiS, albo na Pawła Kukiza, znaczy na listę Kukiz 15. Pozostały mi tylko te dwie możliwości. Albo PiS, albo Kukiz. I wszystkich, którzy wystraszeni są rządami PiSu, którzy nie są moherami, którzy są przekonani o tym, że PiS to zła droga. Namawiam do tego, abyście głosowali na listę Kukiz 15. Kukiz 2015. Nie ma innej drogi. Albo spokojny Jarosław, albo Rockman Paweł. Dalej nie ma już nic. Nie ma już PSL-u. Nie pamiętam nawet, jak się nazywa ta partia pana Petru. T. SLD też już nie ma. Pora skończyć z dziadostwem. Ze złodziejstwem, chamstwem, manipulacją. Pozdrawiam wszystkich wybitnych publicystów, którzy dorobili się na robieniu wody z mózgu kilku milionom ludzi, dorobili się majątku. Szczególnie pozdrawiam towarzysza redaktora Lisa Tomasza. Mówiło się kiedyś, przyjdzie kryska na matyska. Mam nadzieję, że przyjdzie też kryska na lisa.